Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nojz, a to jest kolejny odcinek z serii 60 Seconds Reatomized. No i co? Przechodzimy od razu ponownie do nowej gry. Apokalipsa. Ponownie będziemy Tedem i ponownie drugi poziom trudności, żeby rozejrzeć się. Zresztą, jak wiadomo, po poprzednim odcinku nie jestem jakimś prosem w to. Na pewno tak. Na pewno tak. Maska, maska siekiera. Maska siekiera. Ted musi zdążyć. Tu jest dzieciak, tu jest ta, tu jest moja żona, jest siekiera. Dobra, to zacznę stąd. Okej, biorę to, biorę to i już jestem pełny. I już jestem pełny. Gdzie jest schron? Schron jest tu. Szybka akcja. Biorę kłódkę, biorę maskę. Wrzucam to tu od razu, żeby nie było. Biorę dzieci, idę po dzieci. Wezmę tak, wezmę zupę i biorę dziążkę. Dobra, mam siekierkę. Nie wiem, czy wziąłem walizkę. Teraz nie jestem pewien, czy wziąłem walizkę. Biorę to, biorę to. Okej, biorę młodego. Tu jest radio, biorę radio. Muszę wziąć radio. Muszę wziąć radio, ale to zaraz. Raz, dwa. Tu jest broń. Trzy. Woda, woda. Kurde, wodę chciałem wziąć, a nie to. Dobra, nieważne. Mamy dużo zupy, biorę wodę. Biorę wodę, mam maskę na pewno. Radio, radio, radio. Jeszcze, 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 co? Mapa, mapa. Dobra, no trudno. W ostatniej chwili. O kurde, blaszka. Ale no nie wziąłem walizki. Nie wiem, jakie to ma skutki jakby. Będę wiedział. Nie mam apteczki, mam maskę za to. Maskę będą mogli wziąć, ubrać. Nie wiem, czy w końcu wziąłem tą siekierkę. Wziąłem siekierkę? Mam siekierkę. Dużo zupy, mało wody. Kłódka, siekierka, radio. Nie ma tragedii, mogło być lepiej. Nie mamy nic do jakby do zabawy. Komuś może z tego powodu odbić, ale są wszyscy. Jest szczęśliwa rodzina. No i zaczynamy. Harmonika. Okej. Zatrzasnęliśmy wejście do schronu w ostatniej sekundzie przed wybuchem. O mały włos, wiadomo. Uda nam się na pewno tym razem. Zupełnie zapomnieliśmy, że jakiś czas temu wrzuciliśmy do schronu kilka rzeczy. Harmonika raz. I to tyle w zasadzie, okej. Pierwszy dzień nikomu nic nie jest. Dużo zupy, to jest plus. Jak będzie potrzebna zupa, komuś, nie wiem, dać, wymienić za zupę, to mamy. Okej, ale nie mamy wody. Zawsze marzyło nam się przyjęcie z wielkim tortem. Z jakiegoś powodu nigdy nam się to nie udało. Raz obiecano nam wspaniały tort. Niestety było to kłamstwo. Było to dla nas wielkie rozczarowanie. Nie byliśmy zadowoleni, gdy tylko znikną te radioaktywne chmury. Z pewnością załatwimy sobie pyszny tort. Na pewno.
Drugi dzień. <clears throat> Będziemy mogli kogoś wysłać na ekspedycję, więc wyślemy... Wcześniej zaczynałem od dzieci, więc teraz od dorosłych. Ted pójdzie jako pierwszy. Nie musimy się o niego martwić, ma się dobrze. Mary Jane ma się dziś nieźle, oby tak dalej. Dokładnie. Ted. Wszyscy są git? Wszyscy są git. No drugi dzień, jakby miało być inaczej. Ekspedycja. Lecimy. Co to było? Szczur? Mniejszy od kotów, a ten podwójny ogon, nie możemy pozwolić. Dobrze, że mam siekierkę. To właśnie na takie sytuacje wziąłem siekierkę. Mam nadzieję, że się nie zniszczy. Nie powinna. Jest siekiera. Git. Nasze puszki są bezpieczne. Nieszczęśliwe dla tego kudłatego mutanta. Dokładnie. Na jego nieszczęście. Pragnienie, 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 pragnienie. Wiadomo, trzeba pić. A propos picia, łyczek wody. Pamiętajcie o nawadnianiu. I lecimy. Kogo wysyłamy? No Teda oczywiście, który weźmie maskę. <clears throat> Tym razem zaczynamy od rodziców. Ted pójdzie, poszedł pierwszy. Później pójdzie pani Dolores. Jaka tam panna, dwójka dzieci. Ma maskę ze sobą. Tym razem nie zapomniałem o masce. To jest dobrze. Odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Każdy dostaje po wodzie. Na nasze nieszczęście. Ktoś bardzo poważnie przykłada się do pukania w właz. Boimy się otworzyć, ale przecież mogą to być jakieś dobre wieści, prawda? Ile dalibyśmy za okazję do zobaczenia jakiejś przyjaznej twarzy, nawet jeśli miałby to być nasz sąsiad Ned? Jeżeli nasze miasto zostało zbombardowane z jakiegoś konkretnego powodu, to możemy się założyć, że właśnie on był tym powodem. <clears throat> Generalnie nie wiemy, kto to jest, ale jest Dolores z dziećmi, więc mam nadzieję, że nic złego się nie stanie, a jeśli coś już mają zabrać, to zupa, dobrze? Zupa. Czy coś się stało? Wygląda na to, że nie. Otworzyliśmy drzwi, ale nikogo tam nie było. Cholerni kawalarze. Na żarty im się zbiera nawet <laughs> po apokalipsie. Okej. Dolores jest ok, Mary Jane ok, Timmy ok. Lecimy dalej. Majstrując przy radiu natrafiliśmy na ledwo słyszalny przez straszne zakłócenia i wrzaski głos. Głos, który chyba przemawia w obcym języku. Rety, jeśli to Sowieci, powinniśmy tego posłuchać, ale jak to będzie miało wpływ na dzieci? Posłuchajmy. Dzieci na pewno się nie zradykalizują. Są za młode jeszcze na takie rzeczy, chociaż właśnie uczą, żeby zradykalizować, to powinno uczyć się od najmłodszych lat.
Najpierw ogarnęła nas ulga, gdy zorientowaliśmy się, że to nie Sowieci. Nie, to nie byli Sowieci, więc nie zostaną zradykalizowani. Niestety prawda nie była wiele lepsza. To byli Kanadyjczycy. O, żeż, kurde, blaszka. Tak czy siak to cudzoziemcy i niestety nie zrozumieliśmy ani słowa z tego, co mówili. Nic, a nic. Nie no, pewnie. <clears throat> Dolores git, Mary Jane git, Timmy git. Bardzo dobrze, bo nie mamy wody za dużo. Byliśmy właśnie w trakcie spotkania naszego klubu książkowego, gdzie mieliśmy wspólnie omawiać jedną książkę, którą wszyscy przeczytaliśmy. Książkę telefoniczną. Gdy literackie dyskusje przerwane zostały przez nagłe pukanie do drzwi, okazało się, że to grupa tułaczy, którym tak samo jak nam udało się jakoś przeżyć wybuch. Im dopisało jednak mniej szczęścia niż nam i przybyli z prośbą o jakiekolwiek wsparcie. Tak jak powiedziałem, mamy dużo zupy, możemy się nią podzielić, a ludziom trzeba pomagać, bo dobra karma może do nas powrócić. Siódmy dzień, więc Ted niedługo powinien wrócić. I guess. Nie mamy zupy, bo daliśmy ją tej grupie całej. Pragnienie głód, pragnienie głód, pragnienie głód. Dobra. Niestety w takim malutkim bunkrze nie ma wielu interesujących zajęć, więc pomyśleliśmy, hej, czemu by w coś nie pograć? Wbrew pozorom gry to rozrywka nie tylko dla dzieci. Pewnie, że nie, zwłaszcza w bunkrze po apokalipsie atomowej. Ted wrócił. I czy ma dla nas coś? Tak wygląda całkiem okej. Taki strudzony. Muchę ze sobą zabrał, chyba że już tu była, a nie zauważyłem. Cały i zdrowy. Plus 4 zup... Nie no. <clears throat> Ted. Szamboba. Szapoba. Ted jak jednak pójdzie na wyprawę z maską, to umie przynieść. Fajno, fajno. Głód, zmęczenie. Głód, odwodnienie. No ale mogę ci dać wodę, bo mamy troszkę tej wody jednak. Odwodnienie. Ej, oni jeszcze nie jedli. Mary Jane upiera się, że bez swojego instrumentu. Nie. Ostatnio ci pozwoliłem. Tym razem nie ma mojej zgody. Okej. Dziewiąty dzień. Wydaje mi się, że idzie lepiej niż poprzednim razem. Sprawdźmy. O, Mary Jane jakaś taka smutna, czy coś? <clears throat> Ryzykować życie dla tuby, wariactwo. Gdy to jeszcze była gitara albo trąbka, ale tuba, z samego dmuchania w tubę człowiek nie wyżyje. Mary Jane nie jest szczęśliwa, ale najwyższy czas, by zadała sobie sprawę z powagi sytuacji, by zdała. Ted wciąż jest zmęczony i te sprawy. Ted, wygłodzenie, no w końcu ktoś. Pragnienie, jeszcze nie potrzebujesz wody. Głód, głód, wygłodzenie. Okej. Mamy dużo zupy.
Ekspedycja. Ekspedycja, no i wiadomo, kolejność. Dorośli tym razem, potem dzieci. Wszystko było w porządku, a chwilę później rzuciliśmy się sobie do gardy. Jak to się stało? To jakieś szaleństwo, nie? Musimy wziąć się w garść, jeśli mamy mieć jakiekolwiek szanse na przetrwanie. Może przejdzie nam z rana. Dobra. Dobra. Dolores idzie na ekspedycję. Mam nadzieję, że przyniesie więcej wody niż zupy. I że wróci. To po pierwsze. Odwodnienie, woda. Wygłodzenie, zupa. Wygłodzenie, zupa. Głód. Czyli nic nie dostanie. Dolores. Maska. Lecisz, dziołcha. Wyszła. No i mam nadzieję, że wróci triumfalnie. Ted taki zmęczony, się wydaje. Jest apteczka, w razie co. Dobra, dobra. Wzięła ze sobą maskę. Ted jest głodny, wymęczony i potrzebuje więcej czasu, by zregenerować siły. Ted nie jest już spragniony. Fajno. Wygłodzenie. Woda. Pragnienie. Jeszcze nie potrzebujesz wody. Timmy umiera z nudów i chce zostawić ojca i nie chce zostawić ojca w spokoju. Najpierw chciał grać w berka, teraz w chowanego. Kiepskie pomysły w tak małym schronie. Ted jest w złym nastroju i chce po prostu pobyć sam. Ale Timmy nie odpuszcza. Może kalambury? A może nie? Jak Ted chce pobyć sam, to niech pobędzie sam. Ma do tego święte prawo. Bo w tak małym schronie ciężko o prywatność. Gdy Ted odmówił zabawy, Timmy bardzo zmarkotniał. Pętał się bez celu w kółko, nim Mary Jane zaproponowała, że pograją razem w berka. To w końcu poprawiło mu humor. Głodny, coś zjeść. Wciąż mdleje, musimy znaleźć jej coś tam, coś tam. Nie doczytałem. Zmęczenie, głód. Odwodnienie, wodzionka. Odwodnienie, wodzionka. No, wodę musi nam znaleźć nasza kochana Dolores. Rząd jest naszą jedyną szansą na wyratowanie się z tej piekielnej sytuacji. Tak, sprawdźmy to radio. Może rząd nada jakiś ważny komunikat, żeby zostawić coś gdzieś i nam pomogą. Chociaż tak szybko chyba nie wydaje mi się. Nawiązaliśmy kontakt. Wojsko wciąż funkcjonuje i przybędą nam z pomocą. Musimy tylko cierpliwie czekać. Ten żołnierz o nużącym głosie wyraził się bardzo jasno w tej sprawie. Pomoc jest w drodze. Dobrze to słyszeć. Bardzo dobrze to słyszeć. Pragnienie, wygłodzenie, zupka.
A jak to powiedzieli krzyżacy przed bitwą pod Grunwaldem, zupy ci u nas dostatek. Nasze informacje na temat świata zewnętrznego są bardzo ograniczone. Radio. Musimy wiedzieć, co się dzieje na zewnątrz. Uuu, telefon? Kto to może dzwonić? Zdołaliśmy uzyskać słaby sygnał i dostroić się do częstotliwości z komunikatami rządowymi. Coś takiego, dobrej wieści. Skażenie znacznie się osłabiło, eskapady na powierzchni będą teraz o wiele bezpieczniejsze. Czyli chyba już nie muszą zabierać maski ze sobą. Tak? Tak to rozumiem. Dobra. Odwodnienie. Woda przybędzie, na pewno. Wygłodzenie. Morz zupa. Dryń, dryń. Nie zostawimy, rozumiem, że do budki telefonicznej. Ktoś musi powędrować, nie zostawimy dzieci samych, więc pójdzie Mary Jane? Bo tak markotnie wygląda na tym obrazku. Dalej tak samo wygląda markotnie. Nie wiem, czy coś to zmieniło. Gdy odebraliśmy telefon, słyszeliśmy wyraźne westchnienie ulgi. Ludzi po drugiej stronie rozmówcy przedstawili się jako ocaleli z pobliskiego miasteczka Hill Valley. Znam to. Skądś. Jakiś déjà vu? Nie wiem. Nie możemy pozwolić, aby Timmy był dłużej spragniony. Timmy, czy ty jesteś aż tak spragniony? Nie jesteś. Nikt z was nie jest. Nie potrzebujecie wody. Trzeba dawkować, racjonować. To musimy przetrwać, musimy przetrwać. To okropne, nie możemy spać. Woda. Od kiedy zeszliśmy do schronu, ale jeszcze nigdy nie było tak źle jak teraz. Szkoda mi apteczki? Nie? Szkoda apteczki? Mam nadzieję, że nikt nie zginie. Okej. A tej co się dzieje? Jakąś kurę udaje? Co to ma być? Zrób sobie, nie wiem, kręgle z puszek czy coś. Dzielnie ignorując nasze objawy, próbowaliśmy zdrzemnąć się godzinę czy dwie, nic z tego, jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni niż przedtem, a jest mnóstwo innych problemów, z którymi musimy się zmierzyć. Miejmy tylko nadzieję, że nasze przeraźliwe ziewanie wystarczy, by odstraszyć bandytów i chronić nas przed chorobą promienną. Popromienną. Oby. Oby. Głód, zmęczenie, odwodnienie, wygłodzenie, szaleństwo.
Odwodnienie. <clears throat> Dziś w nocy <laughs> Ted postawił nas na nogi. Bunkier na nogi. <laughs> Przepraszam. Nieważne. Ted postawił na nogi cały bunkier, wrzeszcząc w niebogłosy coś o mackowatych, radioaktywnych mutantach. Okazało się, że to tylko zaspana Mary Jane niechcący nadepnęła mu na twarz. No tak. Tak. Czy ona wygląda jak mackowaty coś? No, trochę. Ted żąda natychmiastowej pomocy medycznej. Nie? Jeszcze? Jak uznam, że potrzebujesz apteczki, to ją dostaniesz. Na razie jest git. Nie no, super Ted wyglądasz. Mam nadzieję, że nie zginiesz tym razem jako pierwszy. Ted i Mary Jane pokłócili się jeszcze raz i bardziej oboje popadli w paranoję. Ted narzeka, że córka go prześladuje, a Mary Jane twierdzi, że to twarz ojca uderzyła w jej stopę. Nie no, oczywiście. Ale jak ja cię wyślę na ekstradycję, czy tam coś. Dobra. Głód, zmęczenie, pragnienie. Szaleństwo, głód, głód. No, to, że jest szalona, to wiedzieliśmy. Powietrze w tym cholernym schronie prawie nie nadaje się już do oddychania. W ciągu ostatnich kilku godzin sytuacja uległa gwałtownemu pogorszeniu. Być może szwankuje nam wentylacja, może coś się zacięło. Jeśli tak się stało, musimy prędko zabrać się za naprawę. Nie mam czym. Czym, ale nie, to też bez sensu. No może poradnik skauta by pomógł. Ale co, latarką naprawicie? Chyba że jest tam ciemno, no to se poświecicie. Wiadomo, młody staremu będzie trzymał latarkę, bo tak trzeba. Tak tego uczą od najmłodszych lat. No ale nie mamy czego. You're so fast! Zdecydowaliśmy się zignorować problem z wentylacją i skupić się na innych sprawach. Spowodowało to uciążliwe ataki kaszlu i trudności z oddychaniem. Okej, jest woda, nie mamy maski, zniszczyła maskę. O, oczywiście, ale na szczęście promieniowanie trochę się jakby zmniejszyło, więc chyba już maski nie będą potrzebować. Zmęczenie, odwodnienie, wygłodzenie, wsio. Szaleństwo, głód, wygłodzenie. Tak, teraz Mary Jane pójdzie, żeby trochę ją z szaleństwa... Żeby ją trochę z szaleństwa odmotać jakby. Czy coś? Mary Jane idzie na ekspedycję, no, bo nie będzie nam innych członków schronu rodziny straszyć. A czemu ona nie poszła? Czy teraz ją do... <gasps> Pomimo otaczania... Fajno! Może przestanie wariować. Mary Jane jest naprawdę spragniona.
Pragnienie, wygłodzenie, zupa. Szaleństwo, głód, pragnienie, pragnienie, głód. Nieważne. Mary Jane, tak jak powiedziałem, idzie. Co wziąć na ekspedycję? Nic. Nara. 20 dzień. Ted coś tutaj tak nam już zaczyna wariować. Wyprawiła się na zewnątrz, niech wraca szybko, bardzo szybko niech wraca, ale z przydatnymi rzeczami. Zmęczenie, odwodnienie, woda. Odwodnienie, woda. Fajnie, że mamy wodę. Od rana dziwnie się czuliśmy, zupełnie jakby ktoś lub coś nas obserwował. Jesteśmy pewni, że coś ruszało się w cieniach? Jeżeli oprócz nas coś żyje w tym bunkrze, czas pokazać, kto tu rządzi. Po to właśnie wziąłem siekierkę. Na takie sytuacje jest ta siekierka. O to chodzi. 21 dzień. Ted, jaką ty masz już szopę fajną. Cokolwiek to było, jest już martwe, całkiem nieżywe. Może jest ich więcej i kryją się w tych małych, parszywych dziurach. Chyba nie. Wydaje mi się, że całą populację tego wybiliście, cokolwiek to było. Głód. Nikt nic nie dostaje. Z ostatniej wyprawy Dolores wróciła ze skaleczoną nogą. Oho. No i teraz tak. Odrąbać jej nogę siekierą, czy użyć apteczki? No, zignorujmy. Zignorujmy. Mam nadzieję, że nie zginie. Nie wygląda najlepiej, ale nie zginęła, jest ok. Nic nie zrobiliśmy w sprawie tych zainfekowanych ran. W końcu nasi przodkowie jakoś sobie radzili bez tej całej nowoczesnej medycyny. No pewnie, że sobie radzili. Po prostu brali siekierę i ciach, ciach, ciach laserkiem. Ale chyba damy jej odwodnienie, wygłodzenie. Ten nic, znaczy ta nic i ten też nic. Ale dam chyba jej tą apteczkę, no kiedyś by wypadało jej użyć. No kiedy, jak nie teraz? Dobra. Wojsko znów nadaje. Powiedzieli, że pierwszy krok to namierzenie wszystkich ocalałych. Dziś wieczorem nad naszą okolicą przeleci samolot, a my mamy wyjść na zewnątrz i dawać latarką. Nie mam latarki. Jak na złość. Ta gra to tak chyba zawsze na przekór. No a wszystkiego niestety nie wezmę. O, pa jak se fajnie wyglądasz, dziełcha.
O, samolot, samolot. Samoloty, sterowce. Czego by tam nie posłali, muszą poczekać. Czy oni zdają sobie sprawę z tego, ile kosztują baterie do latarki? No właśnie. W postapokaliptycznym, postatomowym świecie tyle kosztują baterie do latarki, że to jest w ogóle insane. To jest niemożliwe. Wy nie wiecie, jak poszły ceny w górę. Inflacja zapiernicza jak skurwol po mięsnym. Pragnienie, wygłodzenie. Wygłodzenie. I lecimy. Alarm. Przed schronem zgromadził się gang strażaków, to znaczy są ubrani jak strażacy. Dobijają się do drzwi, żądają wydania całości naszych zapasów. Grożą, że jeśli nie podporządkujemy się, to wykurzą nas ogniem. Wygląda na to, że obowiązki strażaków uległy jakimś zmianom. No tak, bo tak jest. Jak walnie bomba atomowa, to zamieniamy się rolami. Jakby policjant jest przestępcą, przestępca policjantem, medyk jest ranny, a strażacy podpalają. Tak to działa. Tak jest. Nie kłamię. Kłódka. Kłódka, szkoda siekiery, bo by się zniszczyła. Jeszcze nie daj Boże. Pukanie, ale to więcej niż dwa razy. A jak jest więcej niż dwa razy, to mam nie otwierać. Chwila. Nie do końca wierzyliśmy, że mała kłódeczka powstrzyma bandytów czy inny element żądny naszych puszek, ale tak właśnie się stało. No i fajnie. Zużyliśmy kłódkę, ale mamy zapasy. Chociaż mamy dużo zupy. Dalej. Jakby nie patrzeć. Odwodnienie. Odwodnienie. Woda już nam maleje coraz bardziej, no bo człowiek musi pić. Pewien młodzieniec zawitał dziś do naszego schronu. Opowiedział nam o swojej odważnej siostrze bliźniaczce. Kogo by wysłać? Kogo by wysłać? Dobra, niech dorośli zostaną razem, potrzebują chwili prywatności. Co to było? Nie gadajcie, że nie. Jest po prostu Timiemu chyba tak szybko włosy urosły, że aż taki dźwięk był. 25 dzień. Wszyscy żyją. Prawie. Udaliśmy się do wskazanego obozu wraz z chłopakiem i niewielką grupką jego znajomych. Znaleźliśmy dziewczynę, rzuciliśmy jej broń i zdołaliśmy wywalczyć sobie drogę na zewnątrz. Rodzeństwo nie posiadało się z radości, ale oboje są w szoku. Okazało się, że przywódca bandytów to ich ojciec. Jaki ten świat jest mały. Obiecali, że wkrótce skontaktują się z nami ponownie. Mary Jane obiecywała wrócić prędko, ale do dziś jej nie ma. To zły znak. To trwa zbyt długo, obawiamy się, że coś jej się przytrafiło. No i... Ale chyba w W pierwszym odcinku chyba w 23 dniu umarł Ted, teraz 25. Jest progres. Jest git. Strudzenie, głód, pragnienie. Głód. Zmęczenie, głód. Ekspedycja. Timmy żali się, że wczoraj nie mógł spać, bo Ted za głośno chrapie. Ted się obruszył i zaczął docinać synowi. Timmy rozpaczliwie poszukuje sposobu w końcu porządnie się wyspać. Szachy. To jest super pomysł. Jak masz szachy, a nie umiesz spać, grasz w szachy i zasypiasz. Kapitalny pomysł. Szachy się pewnie zniszczyły, znając życie. Minus szachy. No oczywiście. Minus szachy. Na razie nie idzie znowu nam po naszej myśli. Po mojej myśli. Po ich myśli przede wszystkim. Strudzenie, głód, odwodnienie, woda. Głód. Głód. Ekspedycja. Dolores była, Ted był, ta poszła, umarła. Timmy. Timmy poszedł, wyszedł. Czy wróci? Nie wiem. Mam nadzieję. Timmy wyszedł ze schronu na pustkowie. Mam nadzieję, że sobie tam poradzi. Ja też mam taką nadzieję. Wygłodzenie. Zupa. Kapitalnie. Pragnienie. Nie potrzebujesz wody. Kto zjadł zupę? Na pewno Ted zjadł zupę. W trakcie dzisiejszej inwentaryzacji zapasów nie mogliśmy doliczyć się jednej puszki. Ted na pewno zjadł zupę. No patrzcie na niego. No on już jest taki... No taki już taki bardzo zarośnięty, już tak bardziej ma na wszystko wywalone, więc... Tak mi się wydaje, że to Ted. Ted pokazał nam, gdzie schował zupę. Na szczęście nie miał czasu jej zjeść. Dobrze trafiłem. Dobrze trafiłem. Odwodnienie, wygłodzenie, strudzenie. Odwodnienie i wygłodzenie. Bow. Odwiedził nas jakiś domokrązca. Nie chcę. Przepraszam. <laughs> Nie chcę kota. Czy chcę kota? Nie chcę kota. Dziękuję bardzo. Ale nie dostaniesz ode mnie ani grama zupy. Dzień 29. Jakieś coś radiowe jakby, coś ten... Dziadkowie zawsze nam powtarzali, by nie kupować kota w worku. O, to jest bardzo dobre powiedzenie. Nikt nic nie Czy ty nie dostałaś ten? Czy mi się wydaje? Odwodnienie. Okej. Niełatwo jest zachować spokój w takich warunkach. Miejmy nadzieję, że zachowamy spokój, bo inaczej przyjdzie nam być niczym dzikie zwierzęta. Prawo dżungli. Prawo dżungli. Księga dżungli w zasadzie. Dzień 30.
A co się w tym dniu wydarzy i w kolejnych dniach co się wydarzy, przekonamy się już w kolejnym odcinku, także dziękuję wszystkim bardzo za uwagę i widzimy się w następnych materiałach. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A jeśli wam się oczywiście nie podobało, łapka w dół. Mimo wszystko jest mile widziana i komentarz, co, jak poprawić. Dziękuję i do zobaczenia.